Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy z Kitolx, tutaj właśnie.
Dzień dobry.
No, próbuję się patrzeć w kamerkę.
O, dzień dobry.
No. Nie no. Dzisiaj jesteśmy na świecie...
W którym, na którym byliśmy jakieś niecałe dwa tygodnie.
Snap, Minecraft na snapshotach.
No.
Tak, dwa tygodnie temu chyba go nagrywaliśmy.
No.
I tutaj jest pochodnia na drzwiach.
Chciałam to.
Tak.
Która przypomina mi pingwinka mojego.
Tak. Dobra.
No ej, po pierwsze zabiera... No dobra, zostaw sobie już tą pochodnię, jak ci będzie.
I dzisiaj na świecie co będziemy robić? A i ogólnie tutaj trochę e, powykopywałem kobla, a Paulinka usunęła te krzaki nad jej domkiem. Tu.
Tak, tak.
To coś, ja myślałem, że to tam ma być.
Bo to nie... To... Tak, no. Gdzieś pomyślał, kurde.
Tutaj ma swoją farmę.
Nawet nie... Zostaw moje zwierzęta.
Nie, bo znowu umrą.
No.
Dobra. Więc myślę, że... A, jeszcze odcinek przecież na piętnaście minut ma być.
No. Ja nie wiem, jak ty się przygotowałeś.
Dobra. No właśnie się nie przygotowałem. Dobra, to myślę...
Ale ja się przygotowałam.
Z czego to zrobić? Mam dużo kobla, ale nie chcę z kobla tego robić. To zrobię może to ze stone bricków. Te ścianki oczywiście. Dobra. A ty, Paulinka, co będziesz dzisiaj robić?
Dzisiaj mam zamiar skończyć mój dom.
Aha. No, ja jeszcze tak... Ja w sumie mam skończony domek, tylko nie mam skończonych piwnic. Bo to jest piwnica, do której się teraz schodzi.
W sumie jakbyśmy grali na tym świecie na modach, to byłoby mi o wiele łatwiej zrobić domek.
A, i jak zakończy się ta seria, a nie wiem kiedy się zakończy.
Nigdy.
Nie no, zakończy się, myślę, że jak wyjdzie aktualizacja jeden szesnaście.
Oj, to pewnie, kurde, będzie Minecraft dwadzieścia W dwadzieścia A i potem będzie Minecraft jeden szesnaście, a ty, kurde, serię kończysz. Kurde, nawet smoka, by, nawet do Netheru byśmy nie doszli, a ten już by serię kończył, no.
Nie no, ale myślę, że będzie... No to jak smok... Musimy bynajmniej smoka pokonać na tym save'ie.
A, znowu będziemy dwa, dwie godziny pokonywać smoka.
Nie no, teraz to się lepiej przygotujemy.
A weź.
I wtedy myślałem, żeby zrobić, jak ta seria się zakończy, serię na modach.
Myślałeś?
No, myślałem, żeby tak zrobić.
A ja o tym nie myślałam i co teraz?
No, no teraz to ja nie wiem, co będzie.
No, yy, powiem tyle, że yy, na tym świecie, który nie nagrywamy, akurat bardzo mi się podoba. Więc no.
No, mi też. I dziwne, że... O Jezu, jak się ciebie wystraszyłem.
I dziwne rzeczy się nie dzieją.
No. Tak. Dobra, to ty może opowiedz o tych dziwnych rzeczach, żeby na odcinku nie było zbyt nudno.
Chodzi o to,
No.
że na przykład...
Chodzi o to. To jest złe rozpoczęcie zdania.
No.
Rozpoczyna się. To wszystko zaczęło się.
No to sama se opowiadaj, polonistko.
Teraz możesz mówić. Nie, nie chce mi się. Nie chce mi.
Polonistka się znalazła.
Dalej gadaj.
A więc zaczęło... Cicho. A więc zaczęło się od tego, iż dziwne...
Iż ponieważ, że?
Cicho, opowiadam tutaj. Iż jakieś dziwne rzeczy się działy na naszym świecie. A tu nagle się jakaś dziura zrobiła w ziemi. A coś, co się jeszcze w ogóle działo oprócz takich rzeczy?
Ogólnie y, to...
Diamenty się nagle pojawiały.
Ta, teraz mi się przypomniał świat na, na moim PlayStation. Kur. Ogólnie to było tak, że mieliśmy taki świat, który nazwaliśmy Drzewo Króla Juliana, nie wiem w ogóle dlaczego.
O nie.
I na tym świecie to był nasz pierwszy świat, na którym zaczęło się coś dziwnego dziać.
Ten świat był po prostu najlepszy.
Mianowicie, e, mieliśmy kopalnię.
No, te pochodnie co zniknęły.
Mieliśmy kopalnię, nie. Mieliśmy kopalnię w dół, tak jak tutaj e, MeMoo posiada, tutaj, tą, taką kopalnię mieliśmy.
Tak.
Po prostu tunel w dół. I gdzieś, może mniej więcej na tym poziomie, nagle tutaj był, była kopalnia jeden na jeden na dwa, tak w dół kopana. Bez pochodni.
Ale nie, to było tak, że my mieliśmy domek i wtedy kilka korytarzy do tej kopalni. I wtedy były pojedyncze też kopalnie, takie jakby gałęzie.
No tak, ale po co nam tunel do samego bedrocka, po którym to, co najdziwniejsze było, że w tamtym tunelu akurat nie było żadnych surowców oprócz stone'a. Więc no. Mnie to trochę zdziwiło.
No tak, no ale później jeszcze na tym, na tych całych serwerach typu, nie wiem.
Potem mamy taki świat, który mieliśmy...
Pamiętasz pierwszy świat, co nagle e, coś takiego w ziemi, taka, taka dziura, co ja tam kopałem węgiel, później żelazo, a później złoto?
O nie! To był nasz, to był nasz pierwszy świat na komputerze moim.
Tak, bo przed chwilą o, drzewo króla Juliana było na P S ie.
Akurat ja gram... Tak, Drzewo Króla Juliana była na P S-ie i mamy jeszcze jeden świat na P S-ie, którego akurat nam jest żal usunąć.
Tak, bo on ma tyle...
W ogóle to tak, ten świat był tak szczytowany, że masakra.
Ile on ma lat?
Ten świat był tak szczytowany, że masakra. No ale dobra.
No on jest cheatowany, ale ile on ma lat? Bo nie pamiętam.
Eee, cztery może? Cztery ma.
Cztery?
Może, nie wiem tam.
E, ale dobra. E, co ty wspomniałeś o tym świecie na komputerze, to e, ja kopałam miejsce na naszą farmę.
No.
Mieliśmy taki ładny mostek zrobiłam, e, ty nam zbudowałeś ładny domek.
Tak, bo to było takie piękne.
No i za tym, po drugiej stronie mostu budowałam, e, znaczy kopałam miejsce na e, farmę. No i takie, o, żelazo! Chodź, znaczy, o, węgiel. Chodź wydobyć ten węgiel.
No.
No i takie, przyszedłeś i takie y, jeden na dwa było, było, był węgiel. Potem było tak samo żelazo. Okej, niech będzie, nie? I potem patrzymy złoto, ale złoto już było niemożliwe.
No.
A gdy Aleksander,
Bo to było na sześćdziesiątym którymś poziomie. Nie, osiemdziesiątym może nawet.
no nie wiem, no po prostu był tak wysoki, jak się, było wysoko, jak się świat robi. Oj, już jest noc. No i dobra, opowiadam mroczną historię. <laughs> No i potem było to złoto.
Tak.
No i Aleksander, skoro stwierdził, że em, nie wiem w ogóle jak to się stało, ale ty trzymałeś cały czas W.
Chodź spać. No tak, no bo ja zawsze trzymam W, jeżeli coś kopię.
I no. I jak wydobyłeś ten, y, jak wydobyłeś to złoto, to spadłeś w dół i tam był krzyż zrobiony, prawda?
No, to był krzyż.
Taki idealny krzyżyk, taki, no, w sensie, że taki nie krzyżyk, taki X, tylko krzyżyk taki, taki krzyżyk jak Pan Jezus wisiał.
No.
I ogólnie jak graliśmy na poprzednim świecie, na którym, o którym kiedyś już opowiadałam na odcinkach, to na tym świecie się nic nie stało.
No.
Ten świat był normalny. O kurde, creeper się nagle zre-, Ej, nie, creeper mi się zrespił. No jeszcze mi wysadził, no, co za dupek.
Paulinka, nie przeklinaj na odcinku.
To nie jest przekleństwo.
No tak, no ale wiesz.
No tak, ale no.
No. A ja tutaj kopię, jestem na poziomie dziewiątym, o Jezu. To miało być dwunasty.
Ale żeś się przejechał.
No, nawet się nie spodziewałem, dobra. W poszukiwaniu diamentów. Może pierwsza, pierwsze diamenty w trzecim odcinku.
Dlatego ja tego nie robię.
Nie no, chcę zobaczyć, czy coś w ogóle, jakieś surowce zdobędę.
Jo, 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 jo.
No, jakieś będą potrzebne surowce.
Może znajdziesz jakieś skompresowane diamenty.
No, ej, ja w ogóle na naszym świecie z modami znalazłem dwadzieścia cztery diaksy i wpadłem do lawy, więc jak kiedyś będziemy na nim grali, to będziesz musiała pójść w to miejsce i zabudować lawę.
Ale ja o tym wiem, bo ty mi o, ty mi o tym mówiłeś.
No tak, no ale wiesz.
No i po co wspominasz o tym na odcinku? Odcinek tego nam nie, na, na, nie dotyczy. No.
No tak, no ale różne tematy się pojawiają na odcinku.
No, no, nie tłumacz się, kurde, bo ci nie wytłumaczę.
A i mamy już dwanaście subskrypcji.
O, jednym z nich jest wiesz kto, <laughs> ale nie będę mówić. Na pe- nie chodzi mi o Voldemorta.
Aha, no właśnie tajemnicza osoba, z którą rozmawiam.
Tajemnicza osoba, zgadujcie jej imię.
Nie no, ale... Nie, dobijamy do
Dob-
pięćdziesięciu pięciu subskrypcji. Powoli, ale skutecznie.
Kurde, szczerze to ten serwer nie, nie wiem, czy wyjdzie.
Jaki serwer?
No ten serwer, no przecież na pięćdziesiąt pięć udostępniasz ten.
Aha, nie no, na pewno wyjdzie. Coś to będzie po prostu czysty sur... Jezu, ej, te szczury tutaj się zrespiły.
Silverfishe, nie szczury.
Tak. Nie, tu są te śrutniki. Co na laki... No nie. A, po... nie. Poczwary tutaj są.
Podpalił cię?
Nie, bo te poczwary mnie chcą zabić.
Idę.
Dobra, już nie musisz.
No kurde, zeszłam na sam dół i ten.
No, ale patrz, ile tego się tutaj narespiło. Śrutników głupich.
Alejandro, myślę, że za niedługo będziemy musieli kończyć.
No, powiem ci jeszcze.
Bo coś ten odcinek zaczyna długo trwać.
Trzy, z cztery minuty jeszcze.
Chociaż tak myślę, że nie powinniśmy o tym mówić, ale po prostu chcemy, aby świat, po pro-, znaczy świat. Odcinek y, długo się nie...
Nie ładował na YouTubie, bo to bardzo długo za...
Kurde. No właśnie, no bo na przykład nagrywasz odcinek...
To całe... Ja ostatnio Lucky Bloki to wstawiałem, nie wiem, sześć godzin?
No, dobra, mów. Dwie, dwa dni? Tak, ale niektóre odcinki wstawiasz dwa dni.
No tak.
Więc no. Ale nie to, że...
No to Lucky Bloki też wstawiałem z dwa dni.
No.
Trzy nawet, bo robiłem przerwy, że, żeby internet mieć. Bo bym to zrobił w to dwadzieścia cztery godziny, no ale kto siedzi dwadzieścia cztery godziny na dobę?
No ale no. E, ludzie tak robią.
Co?
Ludzie tak robią, nie ma.
No tak, no ale ja nie jestem uzależniony.
Nie.
Znaczy ja tu nic nie sugeruję, tylko mówię, że...
Nie, no co ty?
No bo pełna... Kto siedzi, znasz kogoś, kto siedzi dwadzieścia cztery godziny przy...
Filip.
Co? Aha, dobra, no.
E, I jedna osoba, której imienia wymawiać nie będę.
Emeracy. Kto?
Jedna osoba, której imienia wy-, wypowiadać nie będę.
Czy to jest ta osoba, o której ja myślę?
Ale ja nie wiem, o kim ty myślisz, <laughs> więc no.
Zostawmy ten temat na poodcinek.
Na później, na później, na później.
Na pół. Mój polski jest po prostu niezawodny.
A co powiedziałeś? Na próżniej?
Yy, nie. Yy, jak to ja powiedziałem? Zostawmy to na poodcinek.
Na pod...
Tak.
Nie!
Dobra.
Zostawmy to na pod... Jezu.
O, mam tutaj jeszcze schodki, no to będę tutaj od razu.
Zostawmy to na... Nie.
Tak, zostawmy to na podcinek.
Naprawdę twój polski jest świetny.
Dobra, czas tutaj robić schodki.
No kurde, ja mam tu dziurę w ogóle w suficie.
No to załataj ją dżemem.
Dżem, łata dziury.
Tak, dżem łata dziury.
Ja.
Ogólnie trzeba tutaj coś zrobić.
Ja?
Typu bricksy trzeba tutaj postawić, myślę.
Dobra, panie Aleksandrze, ja myślę, że skoro mi się skończyło drewno, to ten odcinek też musi się skończyć.
Nie no, jeszcze pańka do piętnastu minut za chwilkę.
Ta, masz półtorej minuty.
No, praktycznie.
Kurde, czemu my musimy... O!
W ogóle pokażę YouTube'owi, jak ci idzie z domkiem. Od razu sobie zobacz.
No nie!
Ała, przestań, bo ja mam mało życia.
Wyłaź!
Tak, patrzcie.
Wyłaź! Drzwi masz otwarte. No i na...
No, przez ciebie bym zginął. Czy ty masz w ogóle jakieś jedzenie?
No, no to po, po... Co?
Czy ty masz w ogóle jakieś jedzenie?
Ja mam! No co ty? Z mojej byłej świnki i z mojej byłej krowy i z mojego byłego kurczaka mam.
A masz rotten flesh?
Nie, bo zjadłam.
Hmm.
Hmm.
Jedyne pożywne jedzenie zjadła. Nawet tym się nie podzieliła.
Nie ma, no co ty? To jest serwer, na którym gramy sami.
No tak, no ale ja umieram z głodu, a ta...
Kurde, już to widzę, wszyscy będą się... Już to widzę, wszyscy będą za tobą się stawiać, nie? Ja będę sama stać jak taki palec, a wszystkie dwanaście osób, które nas subskrybują, już ciebie, nie mnie, będą stać tak za tobą.
No bo... Paulinka, musimy kończyć odcinek już.
No ba.
Dobra, chodź na moje schody. Jak zaczęliśmy tam, to skończymy tam.
Dobrze, no to ja stoję na tym. O, tak będę stać. Nie no. O.
Dobra. Pa... No, pa, pa!
No, pa!